Nauczał raz w szabat w jednej z synagog, a była tam kobieta, która od osiemnastu lat miała ducha niemocy. Była pochylona i w żaden sposób nie mogła się wyprostować. Gdy Jezus ją zobaczył, przywołał ją i rzekł do niej: Niewiasto, jesteś wolna od swej niemocy. Hej, ja jestem Igor, to jest Ewangeliczny Challenge. Dzisiaj jest dwudziestego czwartego października, to jest poniedziałek. I wybrałem wam ten cytat, ponieważ yy, w tym cytacie coś mnie pogłębiło. Wy-, I wybrałem ten cytat z tej Ewangelii. A komentarz mam taki: cóż, kobieta, która była w niemocy ducha, nie mogła się wyprostować, albo raczej nie wierzyła, że da radę. Dlatego przyszedł Jezus i jej pomógł. Mogła się już wtedy wyprostować, mogła normalnie chodzić, niezgarbiona, bo to źle na kręgosłup. E, I tak samo, i tak samo mamy my. My, którzy nie potrafimy sobie z czymś poradzić, którzy jesteśmy, którzy jesteśmy w sytuacjach beznadziejnych i nie mamy, nie znajdziemy żadnego wyjścia, a zgłaszając się do bliskich, nauczycieli, czy nawet przyjaciół, a nawet rodziny, nie potrafią nam nic na to poradzić. Dlatego dzisiejszym ewangelicznym challenge'em niech będzie tak. Pomódlcie się do Chrystusa, aby pomógł wam w tej beznadziejnej sytuacji, żeby tą niemoc zwalczył. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!